Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów i uczonych w prawie: Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. Zatem dajecie świadectwo i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a niektórych z nich zabiją i prześladować będą. Tak na to plemię spadnie kara za krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak mówię wam, zażąda się zdania z niej sprawy od tego plemienia. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania, sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. Oto słowo Pańskie. To była długa podróż. Zachowały się listy świętego Ignacego z tamtej podróży. Rzymianie go aresztowali i wieźli go do Rzymu. I on wiedział, co go w tym Rzymie czeka, że go wyprowadzą na Koloseum, będą tam dzikie zwierzęta, tygrysy, lwy i inne wściekłe, głodne, i go rozerwą na kawałki. I w tych listach, które on pisze z tej podróży, znaczy oni go wieźli prawdopodobnie w takiej klatce gigantycznej, otoczonej wojskiem. Jemu na spotkanie w różnych miastach wychodziły całe wspólnoty chrześcijan. On był biskupem. I jego tam witali, błogosławili, modlili się za niego. I on pisze listy do tych wspólnot. I generalnie jemu chodzi o to, pisze do nich tak. Za żadne, choćby wam przyszło do głowy, nie ratujcie mnie. Nie róbcie mi niedźwiedziej przysługi, że mnie uratujecie. Jeżeli chcecie dla mnie dobra, to mnie zostawcie w spokoju, niech mnie dorwą te wszystkie zwierzęta, niech mnie rozerwą na strzępy.
Bo inaczej okażę się tchórzem i Rzymianie, poganie zobaczą, że chrześcijaninowi zależy bardziej na swoim życiu niż na Chrystusie. On mówi, dopiero teraz staję się chrześcijaninem. Dopiero teraz staję się uczniem Chrystusa. Dopiero teraz zaczynam być biskupem. On dosłownie błaga, nie róbcie tego, żebyście próbowali mnie ratować. On mówi, to właśnie dzięki ludziom takim jak on, tym pierwszym chrześcijanom, chrzest nazywano ślubem. Męczeństwo, oddanie cierpienia za Chrystusa, znoszenie tego zła nazywano chrztem. Chrześcijaństwo, bracia i siostry, to nie jest tylko miłość, to nie jest tylko robienie dobrych uczynków, to nie jest bycie miłym. Chrześcijaństwo jest po Bożemu znosić zło. Chrześcijaństwo to jest męstwo, to jest odwaga. To jest znosić zło i je przebaczać. Do tego potrzebujemy mieć ducha, takiego jak miał święty Ignacy. Tego się bez Ducha Świętego, bez Chrystusa nie zrobi. Do Niego trzeba wołać, Jego trzeba prosić. Mamy całą armię męczenników, którzy są gotowi za nami się wstawiać. Jak ciebie męczy zło, jak ciebie drażni, męczy jakiś zły człowiek, to wołaj do wszystkich męczenników. Oni już tą drogę przeszli, oni wiedzą jak, instrukcje obsługi mają. Może i nam pomogą.